Yo, siemanko, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Skant i jak widzicie, jesteśmy znowu w Gothicu trójeczce, jak e, widzicie, nadal się siedzę i okradam tutaj ich, czemu potrzebuję kasy. Dobra, e, trochę miałem, miałem cofkę w zapisie i
A, nowy!
nie grałem jeszcze z nim.
Czym się tu zajmujesz?
Dbam o nasze siły w Reddock. Cały czas ćwiczymy, aby jak najlepiej przygotować się do bitwy z orkami. Ten odgrodzony teren to plac ćwiczeń.
Pokaż mi, jak się walczy.
Dobra, pokażę ci, jak się posługiwać bronią, jeśli udowodnisz, że jesteś przydatny dla naszego obozu.
Walczycie ze sobą na arenie?
To najlepszy możliwy trening. Niestety orkowie są podobnego zdania. Mają własne areny w każdym niemal mieście. Wysoko cenią wojownika, który zwycięża na arenie.
Jak dokładnie wyglądają walki na arenie?
Wyzywasz kogoś na pojedynek i spotykasz się z nim na arenie. Walka zaczyna się, gdy tylko wejdziesz na plac boju.
I to wszystko?
Nie do końca. Istnieją dwie zasady. Po pierwsze, jeśli ktoś wyjdzie z areny w trakcie walki, przegrywa. Po drugie, walka kończy się, gdy jeden z walczących legnie na ziemi i się nie podniesie. Jeśli walniesz leżącego lub zabijesz przeciwnika, wszyscy będą ci to pamiętać.
Rozumiem. Nauczysz.
Dobra, to tylko to.
Co mam dla ciebie zrobić?
Nasza kuźnia jest od wielu dni zamknięta.
To to że później przyniosę im broń i tak dalej. E, idziemy powalczyć na arenie.
Hej, wyglądasz na osobę, której zdarza się oberwać. Co powiesz na mały po...
Chcę.
Jesteś tu wśród przyjaciół? Po...
Spo...
No i na arenie. Ludzie, arena.
Chodź tu.
I pójdziemy do drugiego typa na arenę.
Na twoim...
Czym się tu zajmujesz?
On mówi, po prostu tak będę zazwyczaj przyspieszał, bo zbyt długo to zajmuje, ale wolę tak, żebyśmy nagrywali.
Je... Może... Zna... O...
Wa...
Do...
Nagrywali bardziej to, że całą, ogólnie całą grę.
Następnym razem moja...
Nie.
Prze...
Pamiętaj o blokowaniu.
Dobra. Czekam aż tam stanie, albo jeszcze nie.
Odłóż broń.
Tutaj dostaliśmy misję, że mamy oczyścić tą tutaj e, tutaj, tą tutaj jaskinię od potworów, to zrobimy to.
Idź sobie!
Na pewno nam się nie uda całej, ale przynajmniej trochę. Piąteczka. Tak to przynajmniej zrobimy trochę expa. Nauczymy się magii i będziemy mogli przyjść tutaj znowu. Co chamy? Co? Co chamy? Dobra. E, ogólnie tutaj będziemy mieli teleport. Zrobimy tego. Dobra, zapiszmy grę i idziemy dalej. Czekajcie tylko. Dobra. Możemy iść dalej. Zrobimy miecz. Wszystko najlepiej zbierać jako mag, bo to trochę kosztuje bycie magiem. Ciągle trzeba mieć potiony. Uczyć trzeba się. Nie wiem, co takie lagi teraz łapie. Jest ich trzy.
Ale tak, tak sobie poradzimy. Eee, weźmy sobie kulę ognia. I zapiszmy, dobra.
Potrzebuję wytrychu.
Dawaj, dawaj, dawaj. Chodźcie. Chodźcie. Jakoś idzie, jakoś idzie. No, kontrol. Już tu on jest. My mamy level up. I będziemy mieli już pięćdziesiąt prostej wiedzy, więc jeszcze level i będziemy mieli kulę ognia. Chociaż mieliśmy nie iść na kulę ognia, tylko mieliśmy iść na pioruny.
Pot- potrzebuję wytrychu.
Hmm. Nawet nie było tak ciężko, myślałem, że będzie ciężej właściwie. Ale dobra. O, już on jest.
Zrobię sobie przerwę.
Myślałem, że już on poszedł.
Poka.
Hmm.
Jesteś w porządku.
Zobaczymy, czy nas na to będzie stać wszystko. Tylko tego nie chcę sprzedawać, bo to nam się przyda. A jest. Kij z tym, że już nie mam kasy, ale mamy zbroję za to. Idziemy na dół teraz, pogadać z naszym nauczycielem magii. Wow.
Nau.
Tak.
Złoto. Dobra, no to idziemy do następnego miasta. Chociaż jeszcze... Jeszcze nie.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Trzymaj się. Dobrze, że mam nadzieję, że or...
Poczekam i popatrzę.
To się przyda przynajmniej.
Powinien być mądrzejszy.
Kilka.
Każdy ma swoje problemy, nawet ja.
Poczekam i popatrzę.
Jeśli on tak będzie cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Każdy ma swoje problemy, nawet ja.
Hej, co chcesz usłyszeć?
Mm.
To
Idziemy teraz znowu do Reddock i... Wiem. Tylko do tego potrzebujemy pierwsze więcej kasy i drugie więcej expa. Chociaż... Piątka. Mamy tutaj naszych pierwszych orków, którzy są neutralni. F pięć.
Co tu robisz, Mora? Nie powinnaś pracować na polach? Mam nadzieję, że masz już...
Przybywam, aby wyzwać cię na pojedynek.
Ha, ale służę. Nikt mnie nie pokona, Mora.
Ale gdzie on jest? Dobra.
Nie ma tu nic ciekawego.
To przynajmniej jeden już nie ma żadnej broni. Trzy.
Moje gnaty.
Miksturowany.
Dobrze. Jakie?
Chcę złota.
I jed... A teraz...
Mamy złoto, jest jeden kusznik. Chyba jeden kusznik jest tylko. Tylko trzeba zabić tego pierwszego. Szukamy system jak zwykle. Pite.
Hej, ludzie!
Przestać!
Walka! Nie daj się!
Zatrzymaj się, Mora!
Pokaż mu! Hej, ludzie! Walka!
Dobra. Nie. Myślałem, że to nie pójdzie. <laughs> Nie ma tak strzelania przez szpalę.
Hej, ludzie! Walka!
Dobra, mamy tutaj jednego.
Skradasz się jak jakiś złodziej.
Nie próbuj żadnych sztuczek przy...
Co tu?
Jestem niewolnikiem orków. Każą mi rąbać drewno. Macham siekierą. Ale dla orków kowal nie ma żadnej wartości, jeśli jest człowiekiem.
Jesteś wolny.
Dziękuję. Myślałem, że tu umrę.
Buntownikom z Reddock przydałby się...
Och!
Zabiorę... Jesteś kowal.
Dobra, no to biegniemy jeszcze do Reddock i po, po Reddock pójdziemy do jeszcze jednej jaskini. Nie jaskini, tylko patrolu i tam po tym patrolu pójdziemy do e, naszego, naszego, jak to się nazywa? Ostatniego patrolu, potem a patrol zabijemy i pójdziemy dalej. Więc w przyszłym odcinku już powinniśmy być w kolejnym mieście. I tak myślę, że odcinki nie będą piętnastominutowe, lecz dwudziestu do dwudziestu pięciu. Maksymalnie dwudziestu pięciu, bo trzydziestu i tak tak dwadzieścia pięć już będzie się długo ładowało, zrenderowało.
Chwa... Przy...
Więc w tym jest właśnie problem. Jedziemy.
Ciekawe, czy wystarczy mi kasy na nauczenie się szybkiej nauki, bo jak będziemy mieli szybką naukę, to będziemy mieli zawsze o jeden punkt więcej co level. Więc to jest taki jeden plus. Więc to nawet polecam się wojowni-, wojownikom ulepszyć, bo wojownicy mają jeszcze więcej rzeczy, które mogą ulepszać niż magowie. Kasa. Dobra. Jeden kasy. Jeszcze tysiąc kasy, więc... Jaki mam level? Yy, ile? Niedługo będziemy mieli kolejny level, więc... Wolałbym nie iść tam już, ale pójdziemy.
Czego chcesz? Z czego chcesz?
Cliff jest.
Dobra robota. Teraz
Dobra, mamy osiemdziesiąt procent. Pójdziemy jeszcze do jednego patrolu. I po patrolu kończymy grę raczej, chociaż zobaczymy, czy możemy coś tutaj sprzedać mu. Tyle co, byśmy tylko zrobili wystarczającą ilość kasy. To w tym przeważnie nic nie mamy. Jesteśmy biedni. Dobra, pójdziemy na kolejny patrol i po tym patrolu będziemy mieli szybką naukę i level, żebyśmy mogli się nauczyć pierwszych czarów. A pierwszy czar już się w kolejnym odcinku nauczymy, więc... Czekajcie, jeszcze tylko pielęgnacja many, szybka nauka dwieście P S A. No to, to zajmie to. Ten patrol będzie właściwie dużo cięższy. Więc to zapiszemy.
Możesz przestać! Zatrzymaj się, Mora!
Zjadamy, healujemy.
Rozerwę cię na strzępy!
Oj. O, fajnie levela nie dostaliśmy. Weźmy tutaj. Dobra, i idziemy dalej. Potem do Reddock pójdziemy sprzedać to wszystko. Że będziemy mieli wystarczającą ilość kasy na szybkie uczenie.
Po prostu przestań kombinować.
Wędr...
Doskonale. Dobra robota.
O, na pewno będziemy mieli wystarczająco kasy. No, jeszcze mamy tysiąc więcej, więc będziemy mieli na pewno na czar. Zastanawiam się, czy kulę ognia i pioruny się nie nauczyć, bo w ten czas będziemy mieli kulę ognia. Z kuli ognia będziemy mieli... Teraz, kula ognia, szybka nauka. Pioruny, szybka nauka. pięć, piętnaście. I sam właściwie jest damage. Tylko kula ognia jeszcze podpala, a pioruny bije kilku chyba, o ile dobrze pamiętam.
Lepiej zważaj na słowa.
Hmm.
Na... Chcę się...
A, a więc nie.
Chcę się nau...
Kostur.
No i mamy jeszcze walki kosturem. Siła jeszcze. Ile mamy punktów? Trzy. To mamy trochę za mało.
Na... Od...
Doskonale. Bardzo ma.
Naucz pięć.
Nie. Ta.
Jesus Christ!
Bar... Przyjdź.
Dzięki.
Nau...
Dobra, no i możemy kostury dołożyć.
Odłóż broń.
Zapiszmy grę. Na pewno wczytaj. osiemnaście sześć, osiemnaście sześć.
Hej ludzie! Walka!
Odłóż tę cholerną broń.
Niezłe.
Hej, ludzie!
Uderzyłeś. No dalej!
Walka!
Zobaczymy tu.
Trafiony.
Jasne, czemu nie?
Trafiony.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Pokaż mu! Tak!
Cholera, ale mnie łeb boli.
Dawaj, dawaj, dawaj.
No dalej! Więc...
Dobra. A to będzie na tyle w tym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Na razie.